Cześć Strzelczyki, witam Was serdecznie w czytanku na dzisiejszy nów księżyca. Zobaczymy, co dla Was tutaj los szykuje i ten nów niesamowity. Zobaczmy, bez zbędnego gadania. Zobaczmy, co dla strzelców, jaka rada przesłanie na dzisiejszy nów księżyca. Jaka rada przesłanie na dzisiejszy nów księżyca dla strzelców. Pokój, spokój, tak? Wyższe ja, przywołanie swojego spokoju. No dobrze, zobaczmy dalej. Co dla strzelców na dzisiejszy nów księżyca? Energia byka. Bądź dumny z siebie. Pewnie, że tak. Zawsze, zawsze, codziennie rano wstawać, w lustrze się przejrzeć, uśmiechnąć się do siebie szeroko i powiedzieć: jestem zajebisty, miłego dnia sobie życzę. Pięknie dzisiaj wyglądasz. Puścić do siebie oczko i, i do przodu jedziemy, tak? Nie zatrzymujemy się. Bądźcie z siebie dumni każdego dnia. Zawsze siebie pamiętajcie, zawsze siebie chwalcie, kiedy coś wam wyjdzie. Nawet jeżeli to jest jakaś pierdoła, nie wiem, ugotujecie coś nowego i wam wyjdzie, to zawsze proszę się poklepać po pleckach. Sami poklepać się po pleckach i powiedzieć: kurde, no zajebisty, zajebista jesteś. Fajnie ci to wyszło. Oby tak dalej. To jest naprawdę ważne. To jest takie, wiecie, to jest takie... No ja wiem, niektórzy powiedzą, że Jezu, jakieś takie narcystyczne, egoistyczne. Wcale nie. Wcale nie. To dla mnie to jest takie, powiem wam, wspieranie swojego też wewnętrznego dziecka. Siebie samego. Docenianie siebie samego. No. Szczególnie jeżeli nie mamy wokół siebie osób, które by chciały nas wspierać i doceniać. Dobra, co dla strzelców na dzisiejszy nów? Sekretny plan? Mm, strzelczyki. Strzelczyki, co wy tutaj kombinujecie? Macie jakiś plan? Sekretny plan? Na podbój wszechświata? <laughs> Dobra. Zobaczmy teraz w kartach. Co dla strzelców? No, nawet sobie przełożę. Nie przekładam zazwyczaj kart, ale jakoś czuję, że potrzebuję w waszym przypadku. Dobra, co dla strzelców? Co dla strzelców powinno odejść? Co, co strzelczyki mają zostawić za sobą wraz z tym nowiem? Co macie zostawić za sobą?
Co jest teraz i co będzie w przyszłości? Wiecie co? No nie gniewajcie się, ale jak ja patrzę na te karty, to wiecie, co mi przyszło od razu do głowy? Już wam mówię. Hm. Sekretny plan na nowy początek. E, ja mam wrażenie, że niektóre strzel- strzelczyki są w jakiejś stałej relacji, w jakimś stałym układzie i macie kogoś na boku. E, albo jesteście w stałej relacji, gdzie ktoś ma kogoś na boku. Nie wiem, czemu tak. E, tu kilka mam, e, słuchajcie, kilka mam scenariuszy. Dobra, jeżeli wy macie mm, jakiś trójkątny układ z kimś, czyli nie wy jesteście zdradzani, tylko wy zdradzacie, to jest tu takie przesłanie, że, że pójdziecie w to nowe, no, pójdziecie w to nowe. Jeżeli ktoś was zdradza i jest trójkowy układ, to wy to zostawcie w cholerę i idźcie w coś nowego. Dajcie sobie szansę na coś nowego. Jeżeli chodzi tu o jakieś... Niektóre strzelczyki mogą po prostu wychodzić z jakichś ram. Arcykapłan to jest taka energia mm, tradycjonalizmu, takich zasad, schematów działania, myślenia, które wynosimy z domu bardzo często. To jest, to są takie nasze stałe, bardzo mocne filary, z którymi wychodzimy w dorosłość. I ja mam wrażenie, że jakby pod tym kątem spojrzeć, to macie odejść od tych starych sposobów działania, od, od tych sztywnych zasad, których się trzymaliście. Macie się, macie pójść w coś nowego, macie zburzyć w sobie to wszystko, co was ogranicza, bo my się zmieniamy cały czas. A u was być może jest opór przed jakąś zmianą, przed zmianą jakiegoś paradygmatu w sobie. Bo coś nie wypada, bo co ludzie powiedzą, bo i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli tego typu energia tutaj by z wami rezonowała, to jest tu taka rada, żeby szukać ludzi lub macie już takich ludzi wokół siebie, z którymi można to przegadać, można, można tutaj jakby poświętować, można tutaj poszukać wsparcia w tym, żeby wyjść z tych paradygmatów swoich i wejść w coś nowego. Tutaj wyczuwam też taką energię kogoś, kto no właśnie trzyma się tych zasad swoich.
Taki głupi przykład, znaczy głupi, no, głupi nie głupi, taki przykład mi przyszedł do głowy, że na przykład niektórzy ludzie mm, mają taką zasadę, że na pierwszej randce, nie wiem, nie, nie idą z kimś do łóżka. No, bardzo słuszna zasada. No, bo może nie na pierwszej, ale dajcie sobie szansę na trzeciej. <laughs> O. Mm. To są takie zasady, które, które mogą, spójrzcie po prostu na, na coś, co jest w waszym życiu bardzo stałe, bardzo takie też być może ograniczające was. Że wy na przykład nie potraficie z takim luzem, z taką lekkością podejmować pewnych wyzwań, czy wchodzić w jakieś relacje, czy, w, czy żyć w ogóle. Chociaż no strzelec to raczej mi się kojarzy z kimś, kto nie ma z tym problemów, ale jest tu przed wami jakiś nowy początek. Może sekretny plan wszechświata na to, żeby wam zafundować nowy początek. Wy będziecie musieli, znaczy będziecie musieli. Karty sugerują, że tutaj trzeba się rzucić na głęboką wodę. Z zaufaniem, z lekkością, z tym, a niech się dzieje, no niech się dzieje, niech, e, niech, niech coś się tutaj zapoczątkuje. Ale musi odejść jakiś stare, jakiś stary sposób myślenia. No ja nie wiem, o co tutaj chodzi, ale tak, tak mi się tu kojarzy, że wy musicie porzucić jakiś stary sposób myślenia, stary sposób działania, że tkwicie w jakichś ograniczeniach, które nie, pod, nie pozwalają wam na ten nowy początek. Jest tu duża ciężkość, wy macie dziesiątkę. E, o, i kochankowie, i nadzieja. I, o, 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 oj, oj, oj. Kochani moi, no mówiłam, że trójki, no trójkowe tematy tutaj też bardzo wchodzą, nie? No to już wiecie, jeżeli chodzi o trójkowe tematy, to po prostu tutaj karty sugerują nowy początek. No i tyle. Nowy początek w tym trójkącie, no nie wiem. Ale jest tu potrzeba zostawienia czegoś, co wam bardzo mocno ciąży, co jest dla was ogromnym ciężarem. Trzeba podjąć decyzję, no. Kochankowie mogą wskazywać na kochanków, ale mogą też wskazywać na decyzję. Decyzję w zgodzie z sobą, trudną decyzję, ale decyzja, która jest spowodowana tą nadzieją, tą gwiazdą, tym uzdrowieniem. Nie wiem, czy, e, czy tutaj stałej relacji, czegoś przy domu, bo tutaj jest ból głowy o to, że, że są jakieś uczucia jeszcze do Króla Pentakli. Ale są też lęki, czy to się uda reanimować. Nie wiem, o co tutaj chodzi, strzelczyki, ale Jest jakiś nowy początek. Ja nie wiem, czy ten nowy początek, jeżeli karty sugerują, żeby odejść, jeżeli arcykapłan często mówi o stałych relacjach, małżeństwach, odejść od tego, a pójść w coś nowego, no to no musicie sobie to sami gdzieś e, w głowie poukładać. Czy to ma być nowy początek przy tym arcykapłanie, czy ma być nowy początek przy tej trójce kielichów, czyli przy trójkącie. Bardziej bym powiedziała, że przy trójkącie, nie? Dajcie znać w komentarzu, jak to z wami gra, bo mówię, dosyć tutaj yy, ciekawy układ wyszedł. Nie, yy, chciałam zrobić szybkie czytanie, żeby was też nie męczyć, yy, dlatego nie dokładam kart, nie dopowiadam. Myślę, że i tak tutaj ktoś z was odnajdzie i będzie wiedział, o co chodzi i, i jak to ze sobą połączyć, nie? Ale podzielcie się w komentarzach, jak to u was gra. A ja wam e, tym samym dziękuję za te wszystkie komentarze, za wasze wsparcie, za to, że jesteście przy mnie, że razem współtworzymy tą przestrzeń e, i no, że, że, że mnie tutaj wspieracie, nie? To jest dla mnie bardzo ważne, bardzo wzruszające. Mam nadzieję, że będziecie nadal. A ja tymczasem się już żegnam. Widzimy się w kolejnych czytaniach. Buziaki, trzymajcie się, strzelczyki, pa!